<laughs> Te oczy. <laughs> Jak próbuję się wydostać, te łapy. What the fuck? Wygląda jak jakiś ptak z dziobem. Miau, miau, miau. Kot na diecie, cat on a diet, czyli produkcja, która aż samym menu potrafi zachęcić takiego wielbiciela kotów do samego zagrania w to. Powiem wam, że nagrywam to dlatego, że dostałem od Ligon aka Natalii takie wyzwanie i oczywiście jeszcze w prezencie tę grę. Na Steamie kosztuje ona 18 zł, ale wiadomo, teraz jest przecena, jest minus 90%, więc możecie już za złoty 80 zaopatrzyć się w tę wspaniałą produkcję. I dodam jeszcze, że Ligon miała za zadanie zagrać w klocki. No i teraz właśnie w ramach odwdzięczenia się ja muszę zagrać w kota na diecie. No i zastanawiam się, o co tu może w ogóle chodzić. Już wpisałem swój nick, mogę też dodać jakieś inne profile, spoko. Mam jakieś gwiazdeczki, tutaj też mogę followować na Facebooku. Mam też bonusowe poziomy. Nie chcę, odczep się. Co <laughs> tu się dzieje? O, dobra. Living room. Dużo tego, ciekawe, na czym to w ogóle polega. Mam jakieś cutscenki, że kot się próbował przycisnąć i razem z drzwiami się przycisnął i chciał smakołyki. Mamy tutaj ciasteczka, nie wiedziałem, że koty jedzą ciasteczka. Ale to szczegół. No i to chyba w sumie tyle. Mogę to skipnąć. W ogóle, ale muzyka jest głośno. Mam też garderobę tutaj u góry. Ale dobra, lecimy. I na czym to w ogóle polega? Co ja mam tu zrobić? Wow! Nie, kotek! O, przeszedłem poziom. <laughs> Co to było? Jeszcze dostałem osiągnięcie na Steamie. Wiecie co? Zrobię porządek z tą głośnością, bo to mi słuchawki rozwala. Zobaczymy next level w takim razie. Aha. <laughs> Ja nie wiem kompletnie, na czym to polega, bo z tego, co widzę, muszę niszczyć platformy tak, żeby kotek zebrał ciastka i dostał się, znaczy to są takie babeczki, muszę je zebrać, a następnie dostać się do ciastek. Mam tu też jakąś wskazówkę. Ale no jak mam to podłamać tak, żebym wpadł? No i tyle w sumie, no tego nie muszę zbierać, ale mogę. Dobra, to lecimy dalej. Widzę, że naprawdę dużo poziomów tutaj jest. O, nie, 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 kotek! Pff, nie! Przecież złapałem tę babeczkę, mimo że jej w ogóle nie ruszyłem, a kotek został. O, to muszę przeresetować poziom. Na to przynajmniej wygląda.
Zobaczymy, co tu jest grane. Nie, nie kotek. No niestety, wydaje mi się, że w ten sposób tego nie zrobimy. Bum. Może teraz się uda. Czy kot? Nie, kot nie. Kot ma dziwną fizykę, ale nie ukrywam, że jest nawet takim słodziakiem, bo biedny nie wie chyba, co się dzieje. O, o! Dobra, wygrałem, wow, to już było trudniejsze, naprawdę. To mnie zaszokowało. W ten sposób? Wystarczy w ten sposób? Wpadnę tam do środka? Jest, razem z kawałkiem drewna, ale nie jest źle. Dobra. Pazurami wszystko muszę tutaj robić. Ale to również było proste. Mam też jakieś umiejętności specjalne chyba tu u góry. Z wrażenia. No. Niestety, ale się posmutniał ten kotek, taki biedny jest. Bum, czuję się troszkę jak taki fruit ninja. Dawaj, meł. <laughs> Czekajcie, bo ja chyba za daleko tą myszką ruszam. I kończy się na tym, że niszczę to, czego nie powinienem. O, o. No i elegancko, Mangetsuu. Ty to potrafisz, naprawdę. Mangi, jesteś zdolny, potrafisz wsadzić kota do słoika. A tu? Aha. Aha. Okej. To było nawet proste. No bo podobno nie sztuką jest wygrać, przejść coś, a sztuką jest zdobyć maksymalną ilość punktów, no wiadomo. Ale widzę, że ja tu tylko po jednej gwiazdce zdobywam albo po dwóch. A, trzy zdobyłem. Wow, miałtastic. Drewna na gwoździu, w ogóle what? Nie, kot właśnie tam! Nie, wywalił się! Wpadnie, wpadnie, wpadnie. Nie. Nie wpadnie chyba. Chyba że jakoś tu tak zrobię. Po co nam babeczki? Kot ma ciasteczka. Anti-muffin, o, osiągnięcie. Żeby ani jednego nie zdobyć, widocznie. W ogóle głupi ryj ma troszkę. <laughs> Na początku mówiłem, że słodki, ale troszkę głupi. Chyba się na mnie wściekł. Podoba mi się... Wow, kolejne osiągnięcie. Podoba mi się, jak bardzo ten kot daje nam do zrozumienia, że mu się coś nie podoba. Oj, co ja mam tu zrobić? Mam mu buchnąć ten... Aha, w ten sposób. Ogonem jeszcze zebrałem babeczkę. Bum, bum. Nie, tylko dwie niestety. Co jest? Jakiś inny kostium dla doktora Miał. O co chodzi? Mam coś kupować, tak? Ja nie chcę nic kupować. Nie chcę wydawać pieniędzy na tę grę. No wybieram <laughs> kostium, nic się nie dzieje. <laughs> Coś tu chyba nie pykło. Wracamy. Next level. Zobaczymy, co tym razem gra... Ojejku. Jak się tam zrzucić w ogóle? O, o, pykło mi.
To jest aż dziwne, jakim zasięgu ten kot ma pazury, że mogę po całym ekranie jeździć pazurkiem. Bo chyba to ja jestem tym kotem, no. Tak mi się wydaje. <laughs> Wtedy ma to chociaż sens. No, jak to nie zebrałeś? Przecież głową byłeś już przy tym. Ciekawe, czy uda mi się chociaż pierwszą planszę przejść, znaczy tę mapę, ten living room całe. A, to było banalne. Co to jest? Zębatka, mogę ją kręcić. Wow! Ale poleciał! <laughs> Głową do dołu, biedny. Dobra, i... Nie! O! O! Uda się. A nie, jednak się nie uda. <laughs> Co się z tym kotem stało? Jak został zgnieciony mordą? Co to jest? <laughs> Myślałem, że kocham koty. Ale jednak się kocham nad nimi znęcać. Co to ma być? Jezu! Okropne to jest. Co z niego zostało? Co to w ogóle jest? Te oczy. <laughs> Jak próbuje się wydostać? Te łapy. What the fuck? Wygląda jak jakiś ptak z dziobem. Miau, miau, miau. O, już się tu coraz bardziej upodabnia do kota. A przyciśniemy go jeszcze. <laughs> Jak mu łapy wystają. Miau, miau. Dobra, czyli już pierwszy świat mam przeszędnięty. Super. Na pewno mnie to zachęciło do reszty światów. Odblokowałem teraz attic, czyli strych, tak? Dobrze mówię? Tak, to jest strych. I widzę, że też tutaj wystają ciasteczka. Tutaj był słoik z ciasteczkami, tutaj mam pudło z ciasteczkami, ale najpierw mam wejść w szafę. Mnie zachęcają. Wygląda na to, że nic tu nie zrobię. Nie mogę nic kupić, nic wybrać. Może jest to zbagowane, kto wie. Mam achievementy też. Dobra. Lecimy troszkę jeszcze tego, zagramy sobie. Zobaczymy, co tu było grane. Mamy fabułę. Profesorek Einstein chciał ciastka, niestety spotkał kota, który miał te ciastka w ryju. I niestety kotek poszedł na strych za karę. Łapać myszy pewnie. No przynajmniej tak z moimi robiliśmy. Bo na strychu było dużo myszy, które trzeba było jakoś przegonić. No i do pudła. No niestety ten kot znowu zajada się ciasteczkami zamiast na myszy polować, więc coś tu chyba jest, coś tu chyba nie jest tak, jak powinno. Tak, żeby wykorzystać maksymalne możliwości tej gry, spróbujemy jeszcze wykorzystać supermoce, Muffin Magnet, przyciągacz magnetów, znaczy tych muffinów. Mam jeszcze bańkę.
Mogę ją odbijać sobie, jak chcę. Wow. Ciekawe, czy mogę mieć na sobie dwie bańki. No patrzcie. Bu, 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 bu. No, wpadaj tam. Wpadaj tam. No wpadnij tam. Jesteś kotem. Miau, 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 miau. Wrecking Ball. I... Jest. Dobra, powiem wam, że ten level mnie wykończył. Naprawdę, ale zdobyłem Miautastic! Wszystkie najlepsze gwiazdki w ogóle. Nie, wiecie co, ja tak nie mogę. Ja myślę, że ta gra była bardzo fajna. Serdecznie polecam każdemu z was, wcale nie mnie nie korci, żeby ten... A!